Tygodnik Gdański, strona osiem i dziewięć, artykuł z szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku autorstwa Aleksandry Paprockiej. Kradniemy w całej Europie, w R F N, we Francji i krajach skandynawskich. Ostatnio także na Węgrzech. Śledztwa toczą się w Gdańsku, Warszawie, Wrocławiu, Poznaniu, Szczecinie i Słupsku. Ale przecież nieprzerwany sznur kradzionych samochodów wjeżdża do naszego kraju od początku lat osiemdziesiątych. Pionierami w tej dziedzinie byli Libańczycy, kradli samochody w R F N, przywozili do Polski, aby stąd naszymi statkami, najtaniej, wysłać je dalej. Nie wiadomo, czy nasi mafioso przyuczyli się u nich, czy też objawiły się talenty samorodne, ale chyba nie przypadkiem wszystko zaczęło się na wybrzeżu. Proceder kwitł gdzieś od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego i zapewne nic nie popsułoby dobrego interesu, gdyby nie zachodnioeuropejskie towarzystwa ubezpieczeniowe. Gdy w tej części świata ginie samochód, właściciel otrzymuje odszkodowanie i już tylko interesie towarzystwa ubezpieczeniowego, które polisę wypłaciło, leży odnalezienie zaginionego pojazdu. Pracownicy tamtejszych agencji stwierdzili ponad wszelką wątpliwość, że gros poszukiwanych przez nich aut znika za polską granicą. Za pośrednictwem warty powiadomili naszą milicję. Szeryf, Pepsi i polityczni policja wzięła się do roboty, ale przecież był to okres, gdy miała naprawdę dużo zajęć na głowie. Szef gdańskiego W S W, generał Jerzy Andrzejewski zwany szeryfem, postawił sobie za punkt honoru urwać łeb opozycyjnej hydrze, dlatego milicjanci ganiali głównie politycznych. Mimo iż nie szczędzono wysiłków, efekty były raczej mizerne i dopiero lata osiemdziesiąt pięć do osiemdziesiąt sześć przyniosły pewne rezultaty. Udało się wtedy zapudłować i osądzić nieoceniony sędzia Ziemiuk, Bogdana Lisa, Adama Michnika i Władysława Frasyniuka. Udało się także aresztować, co było o wiele większym osiągnięciem, Bogdana Borusewicza, ukrywającego się od początku stanu wojennego. Borusewicz miał zresztą przypadkowe spotkanie w celi z dawnym znajomym, zamieszanym teraz w aferę samochodową. Ale o tym później. Chcąc pójść za ciosem, a być może z powodu popędzenia kota przez centralę, generał zapowiedział także zdecydowaną walkę z przestępcami pospolitymi. Głos Wybrzeża ze stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, w siermiężnym stylu tego okresu, donosił: Wojewódzki Urząd Spraw Wewnętrznych w Gdańsku, realizując zadania nakreślone przez Komitet Rady Ministrów do spraw przestrzegania prawa i dyscypliny społecznej oraz wychodząc naprzeciw głosom klasy robotniczej i postulatom społeczeństwa, zgłaszanym w trakcie spotkań przedwyborczych, Intensyfikuje działania w zakresie ujawniania aferowych przestępstw gospodarczych. Powołano specjalną grupę dochodzeniowo-śledczą, ukazał się list gończy, poszukujący szefa gangu samochodowego niejakiego Nikodema S. Pseudo, Nikoś. Jak fama niosła, Nikoś wiedział jednak o liście, zanim ten został rozesłany i zdążył się ulotnić. Co prawda jego paszport leżał wówczas w milicyjnej teczce, ale jak widać nie stanowiło to żadnej przeszkody w przekroczeniu granicy. Pod nieobecność szefa powsadzano więc personel, zatrzymano też kilkadziesiąt pojazdów, wśród nich prawdziwe szlagiery, bodaj jedyne wtedy w Polsce Audi dwieście, Mercedesa trzysta i najnowszy model Peugeota. Licząca zaledwie parę osób grupa dochodzeniowa, pamiętajmy, że były zadania ważniejsze. Ślęczała nad workami dokumentów. Postępowaniem objęto ponad sto samochodów. Trzeba było sprawdzić, w jaki sposób i gdzie pojazd przekraczał granicę, zbadać dokumenty odprawy celnej, papiery rejestracyjne samochodu, tablice próbne i numery stałe, postępowanie podatkowe, wreszcie przekopać notariaty. I jeszcze tylko przesłuchać zatrzymanych oraz kilkuset świadków, dokonać iluś tam przeszukań, zamówić ekspertyzy. Czas mijał, prowadzący wówczas sprawę prokurator Mirecki, obecnie na emeryturze, uchylał sankcje aresztu tymczasowego kolejnym podejrzanym. Większość z nich wyszła po paru miesiącach, najdłużej, bo po dwa lata, siedzieli Marek B. Celnik z Kołbaskowa i Henryk K. Pseudo, Pepsi, jeden z samochodowych mafioso. Ale też o dokonaniu przez nich przestępstwa świadczył niezbicie dokument, paszport konsularny Henryka K., w którym Marek B. Najpierw odnotował przywóz, a potem wywóz z powrotem do Niemiec dwóch Mercedesów dwieście osiemdziesiąt C. Wywóz był oczywiście fikcją, bo auta pozostały w kraju. Od jednego z tych samochodów wszystko się zresztą zaczęło. Po pięciu latach śledztwa wszystkie osoby zamieszane w aferę przebywają na wolności, przebywają zresztą od dawna. Wszystkie odzyskały zatrzymane samochody oraz inne dobra, pieniądze, broń myśliwską, dewizy. Część z nich nadal robi w branży. Mrówcza praca grupy dochodzeniowej dała efekty niewspółmierne do wysiłku, głównie setki teczek z aktami, rozproszone po różnych wydziałach sądu i prokuratury. Całość sprawy poszatkowano bowiem zgrabnie i rozpatrywano od pewnego momentu pod kątem poszczególnych rodzajów przestępstw i wykroczeń. A więc, oddzielnie prowadzono postępowanie w sprawach karno-skarbowej, paczkowej, paserskiej, fałszerskiej, przywłaszczeniowej i innych. Podobno nie można było inaczej ze względu na rozmiar afery. Grzebiąc się w szczegółach łatwo stracić z oczu całość. Być może właśnie o to chodziło. Trzy pasje Nikodema.
Nikodem S. Ma co najmniej trzy pasje: hazard, samochody i sport. Jeśli idzie o hazard, to najbardziej lubi karty. Kiedyś grywał ponoć z osobistościami. Prowadził wtedy wraz z żoną kawiarnię, Karawela w Jelitkowie. Dzisiaj woli lokale wyższych kategorii, bo jest stałym bywalcem kasyna gry w Marinie oraz tamtejszej restauracji, którą odwiedza razem ze swoimi psami, przypadającymi za polędwicą. Co do samochodów, to ceni sobie Mercedesy. Przed laty jeździł białą szpanerską pięćsetkę ze spoilerami. Ponoć były dwa identyczne egzemplarze, jeden w Polsce, drugi w R F N. Od wieku młodzieńczego Nikoś kocha piłkę nożną. Jako szesnastolatek grał w zespole juniorów przy klubie sportowym Gdańskiej Stoczni Remontowej. Ich trenerem był wówczas sam Latarek. W wieku męskim zmienił barwy klubowe na B K S, Lechia. Początkowo przychodził tylko nieco potrenować, ot, dla kondycji, z zawodnikami rugby. Czynił jednak wyraźne postępy, także wystąpił nawet jako zawodnik w kilku meczach treningowych. Prawdziwym mężem opatrznościowym stał się jednak Nikodem S. Dla klubu w momencie, gdy został społecznym kierownikiem sekcji piłki nożnej. Dbał o piłkarzy, jako własne dzieci, pomagał im w różnych perturbacjach życiowych, jak na przykład przeprowadzki, jeździł na mecze, wyjazdy treningowe. Mówiło się, że fundował prywatne nagrody za strzelone bramki, ale żaden z zawodników tego, oczywiście, nie potwierdził. Wtedy to drużyna Lechii weszła do I ligi i grała z samym Juventusem. A Nikodem S. W uznaniu swych wysiłków otrzymał medal za zasługi dla miasta Gdańska. Biegał z nim potem po Sopockim Złotym Ulu, pokazując znajomym. O owym czasie teren przed klubem Lechii przypominał paryski salon samochodowy. Dyrektor klubu Jerzy K. Jeździł B M W pięćset dwadzieścia cztery T D, jego zastępca Edwin M. Mercedesem dwieście osiemdziesiąt C. Obaj zresztą zostali wówczas zatrzymani i postawiono im konkretne zarzuty. Inni pracownicy oraz sympatycy klubu zajeżdżali samochodami nie gorszych marek. Wieczorami pojazdy przenosiły się pod Morenkę bądź Srebrny Młyn. Nikogo to nie dziwiło. I gdyby nie owa zachodnio-niemiecka firma ubezpieczeniowa, pewnie nikt nie zainteresowałby się Mercedesem Edwina M. Okazało się, że ten to ten sam Mercedes, który został odnotowany w paszporcie Henryka K. Tyle że na polskich już numerach. Późniejsza ekspertyza udowodniła, że samochód został skradziony w Berlinie Zachodnim w wypożyczalni samochodów Interrent. Gang był międzynarodowy. Żadna z osób podejrzanych lub oskarżonych w tej sprawie nie była uprzednio karana. Przynajmniej w Polsce.
Nie byli to ludzie, których człowiek bałby się spotkać nocą w ciemnej ulicy. Żadni bandyci z łomem. Osoby, które się z nimi stykały, twierdziły, że wręcz wzbudzali zaufanie. Większość z nich posiadała przynajmniej średnie wykształcenie, niektórzy nawet studia. Już wówczas wyznawali zasadę, że najważniejsze jest know-how. Znali doskonale zarówno przepisy prawne, jak i celne, wówczas obowiązujące. Wiedzieli, w jaki sposób je wykorzystać. Sytuacja ekonomiczna w kraju sprzyjała ich zamiarom. Istniała całkiem spora grupa ludzi z pieniędzmi, która bądź nie mogła, bądź nie chciała wyjeżdżać za granicę, a lubiła dobre samochody. Bogactwo nie było wówczas mile widziane, a prawie nowe samochody, z reguły pojazdy po kilkumiesięcznej eksploatacji, w oficjalnych umowach kupna-sprzedaży wyceniane były niemalże jak szmelc, wiadomo, chodziło o uszczuplenia podatkowe. Powodzenie przedsięwzięcia opierało się na międzynarodowym charakterze gangu. W Bielefeld, około pięćset kilometrów od Szczecina, warsztat samochodowy, naprawa i sprzedaż, posiadał Waldemar N. Obywatel Polski zamieszkały w R F N. Ten warsztat przejął po matce, która najprawdopodobniej wyszła za mąż za Niemca. Chyba bez większego ryzyka można stwierdzić, iż była to baza przerzutowa gdańskiej szajki. Tutaj, w razie konieczności, przerabiano numery, fałszowano dokumenty, tu zatrzymywano się w drodze. Sam Waldemar N. W ciągu niecałych trzech lat przekroczył granicę polsko-niemiecką osiemdziesiąt pięć razy. Najbardziej atrakcyjny ze względu na swoje położenie, około sto pięćdziesiąt kilometrów od Szczecina, był jednak Berlin Zachodni. W Berlinie firmę Import-Export posiadał Aleksander M. Polak, obywatel R F N. To u niego jako kierowca zatrudniony był Henryk K., czyli Pepsi. Trudno ocenić, co było działalnością główną, a co uboczną, ale obaj panowie obok samochodów przewozili przez granicę paczki. Ogromne ilości. Import-eksport, na podstawie umowy zawartej z przedsiębiorstwem spedycji międzynarodowej, C. Hartwig zajmował się dostarczaniem przesyłek dla indywidualnych odbiorców na terenie całego kraju. Wszystko było legalne, tylko odbiorcy fikcyjni. Wspólnicy w Polsce odbierali towar, przeznaczony oczywiście do obrotu handlowego. Interes był świetnie pomyślany, a poza tym panowie wykazali znakomite rozeznanie w obowiązującym prawie celnym. Wwozili tylko takie towary, które zwolnione były od opłat. Ten odprysk afery samochodowej, jako jedyny zresztą, zakończył się prawomocnym wyrokiem sądowym i skazaniem winnych z tym, że pan M. uniknął kary, pudła, bo na czas zdążył opuścić Polskę.
Nikoś i rodzinka samochody kradzione były nie tylko na terenie byłej R F N, ale także we Francji, Belgii oraz Szwecji. W każdym z tych krajów działali Polacy, mieszkający tam na stałe. Większość z nich zatrzymywana była zresztą przez tamtejszą policję, a niektórzy otrzymali za owe przestępstwa wyroki sądowe. Nasze służby śledcze nic o tym nie wiedziały, albo dowiadywały się za późno za pośrednictwem firm ubezpieczeniowych, ponieważ socjalistyczna milicja nie współpracowała z kapitalistyczną policją. Auta najczęściej wjeżdżały na własnych kołach, chociaż także na pokładach promów, statków oraz na przyczepach samochodowych, głównie przez przejście graniczne w Kołbaskowie, swój celnik, czasami w Świecku. Zdarzało się, że były to całe grupy, przy czym na wabia szło najpierw auto, którego legalności nikt nie mógł zakwestionować. Jeśli pojazd był kradziony, przejeżdżał granicę zazwyczaj jeszcze tej samej nocy, w której znikał właścicielowi. Liczyło się tempo. Były jednak i takie sytuacje, w których posiadacz samochodu po prostu sprzedawał go szajce po cenie niższej niż rynkowa, a policję powiadamiał o rzekomej kradzieży dopiero po paru dniach, by umożliwić spokojny wywóz auta. Zyskiwał wartość ubezpieczenia. Podczas przesłuchania stwierdził, że nie był karany za granicą, otrzymał jedynie dwadzieścia dni aresztu w zawieszeniu za nieprowadzenie bieżącej księgi handlowej. Zeznania złoży w ograniczonym zakresie, bo nie ma właściwości zapamiętywania dat i szczegółów. Do przedstawionych mu zarzutów nie przyznaje się. Owszem, pośredniczył w sprzedażach, ale samochody były legalne, miał takie przekonanie, bo nie znał się na dokumentach. Że Niemcy zgłaszają kradzieże samochodów, które wcześniej sprzedają za granicę, dowiedział się z gazet kilka lat temu. W transakcjach pośredniczył grzecznościowo, bez korzyści. Nawet tracił w nich pieniądze. Przypomina sobie, że dla rodziny sprowadził samochód ciężarowy marki Scania i legalności tego pojazdu nigdy nie kwestionowano. Podobnie było z Volkswagenem Busem. Na pytanie przesłuchującego, w jaki sposób po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym przekroczył granicę Polski, odpowiedział: nie chcę na ten temat składać wyjaśnień, ponieważ musiałbym mieszać osoby, o których nie chcę mówić. Nic więcej nie mam do dodania. Co do honorowych zaś pobudek powrotu Nikodema do kraju. Jakiś czas temu kroniki kryminalne zachodnio-niemieckich gazet podały informację o ucieczce polskiego przestępcy z więzienia w Hamburgu. Był to właśnie Nikoś. W trakcie odsiadki otrzymał on przepustkę na widzenie z bratem. Do więzienia wrócił jednak. Brat skazanego i właściwy przestępca zwiał. Jego brat odsiedział potem w humanitarnym niemieckim więzieniu kilka miesięcy, a na otarcie łez otrzymał ponoć od brata zgrabnego Peugeota.
Nikoś dba o rodzinkę. Samochód Audi sprowadził również dla tatusia, został on jednak przez milicję zarekwirowany, gdy okazało się, że jest to auto skradzione w Paryżu w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Senior rodu protestował przeciwko zabraniu mu jego własności, za czyny pełnoletniego syna nie będzie odpowiadał. U samego przewodniczącego Rady Państwa, generała Jaruzelskiego. Powoływał się przy tym na swoje zasługi w procesie utrwalania władzy ludowej. Uczynny agent S B. Do tego, aby interes się kręcił, nie wystarczy samochód ukraść. Trzeba jeszcze znaleźć osobę, na którą pojazd zostałby sprowadzony. Skoro samochodów było około setki, prawie tyle samo musiało być martwych dusz. Niewielu bowiem było klientów, dla których sprowadzało się konkretne auta, chociaż tacy też się trafiali. Nie wystarczyły już więc żony, matki, szwagierki i szwagrowie, byli mężowie i potencjalni narzeczeni. O użyczenie nazwisk należało zabiegać wśród coraz szerszych kręgów znajomych. I tutaj nieocenioną wręcz rolę odegrał Edwin M. Wówczas wicedyrektor Lechii do spraw administracyjnych, z wykształcenia poligraf, co nie jest bez znaczenia. Edwin posiadał szerokie znajomości w najróżniejszych środowiskach. Także w kręgach kościelnych, prowadził bowiem zakład poligraficzny na terenie jednej z gdańskich parafii. Jako młodzieniec uczył się zresztą w seminarium duchownym. Wcześniej jednak uchodził za opozycjonistę. Współpracował z ludźmi tworzącymi wolne związki zawodowe przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym rokiem. Była mu Kuronia i Michnika, ten ostatni uznał go za najbardziej inteligentnego robotnika, jakiego w życiu spotkał. Edwin M. Pracował wówczas jako malarz w Stoczni Gdańskiej. I oto raptem padło podejrzenie, że jest agentem S B. Zdemaskowała go pewna wrocławianka, którą kilka lat wcześniej naciągnął na pieniądze jako oszust matrymonialny. Otóż owa dziewczyna usłyszała w wolnej Europie nazwisko M. Jako jednego z redagujących, robotnika Wybrzeża. Zgłosiła się do wrocławskich działaczy opozycji. Zaczęto się Edwinowi przyglądać. Zmieniano na przykład składy grup ulotkowych w taki sposób, aby przeanalizować, kto sypie, zawsze wypadało na niego. Wpadały miejsca, o których wiedział. Powielacz, który przejął od Piotra Jeglińskiego z Paryża, nigdy nie został przekazany dalej. Ale w ruchu bardzo liczyła się moralność i gdy nie było ostatecznych dowodów, bano się zaatakować wprost. Edwin M.
Czuł, że jest spalony i począł się z roboty konspiracyjnej wycofywać sam. A potem wydał robotnika Wybrzeża, fałszywkę. To był dostateczny dowód, nikt już nie miał wątpliwości. Wtedy agent zniknął. Po kilku latach, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym Borusewicz spotkał w celi Wacława P. Pseudo, Gruby jeździł Mercedesem dwieście D, prawą rękę Edwina zarówno w W Z Z, T A H, jak i, okazało się w aferze samochodowej. Dzisiaj Bogdan Borusewicz twierdzi, że gdyby Edwina M. wówczas nie zdemaskowano, strajk sierpniowy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym mógłby wyglądać zupełnie inaczej. Przecież na wózku mógł stanąć właśnie on, inteligentny robotnik, a nie Lech Wałęsa. Tym bardziej, że właśnie Edwin ustawicznie oskarżał Wałęsę o współpracę z milicją. Wracając do martwych dusz i klientów samochodowej mafii. Z reguły postępowano w sposób następujący. Formalności celne załatwiano na osobę podstawioną, a dopiero później, po ewentualnych przeróbkach numerów silnika i nadwozia, czy zmianie lakieru, sprzedawano samochód dalej. Zarówno wśród osób użyczających nazwiska, jak i wśród klientów, znajdowali się księża. W końcu to nie grzech jeździć dobrym samochodem. Byli oni zapewne nieświadomi co do źródła pochodzenia owych samochodów. Jeden z duchownych, który użyczył swego nazwiska Tadeuszowi J. Tłumaczył się później, że chciał pomóc uczciwemu człowiekowi. Robił to oczywiście bezinteresownie, bo sam nie posiadał nawet prawa jazdy. Inny z kolei, proboszcz jednej z parafii na Nowym Gdańskim Osiedlu, znany ze swej słabości do luksusowych aut, zamienił ze swoją parafianką, ciotką Nikosia, swój samochód na jej Audi sto. Przy okazji sfałszował, ponoć w dobrej wierze, jakieś urzędowe papiery. Zachodnim samochodem zainteresowany był także proboszcz, u którego w zakładzie poligraficznym pracował Edwin M. Trudno podejrzewać księdza, iż wiedział, że zatrudnię u siebie agenta. Bardziej prawdopodobne jest, że to agent miał penetrować kręgi kościelne. Chyba że ksiądz dał rozgrzeszenie i wierzę w jego nawrócenie. Ta ostatnia wersja wydaje się nawet prawdopodobna, jako że obaj panowie utrzymują do chwili obecnej kontakty nie tylko towarzyskie. Edwin M. Dzisiaj właściciel wydawnictwa, obok literatury popularnej i kasowej wydrukował między innymi Poboga Malinowskiego, Bibułę Piłsudskiego, Lenina Ossendowskiego, będzie też drukować pracę profesor Kieniewicza. Ma magazyny na terenie pomieszczeń przykościelnych, administrowanych przez proboszcza. Takie mamy prawo. Szefem grupy dochodzeniowo-śledczej, która rozpracowywała Nikosiowy gang, była kapitan Barbara Kurzawska.
Zastanawiam się głośno, jak się dzisiaj czuje, gdy samochodowi mafioso mkną w coraz to wyższej klasy autach po krajowych i zagranicznych szosach. Czy, mówiąc wprost, nie trafia jej szlag? Pani kapitan podchodzi do sprawy ze stoickim spokojem, takie mamy prawo. Odpowiada. Osoby działające w owej grupie przestępczej, w różnych zresztą konfiguracjach, nie mogły być oskarżone w Polsce o kradzież, gdyż żadnej nie dokonano na terenie naszego kraju. Aby skarżyć o paserstwo, trzeba by mieć z zagranicy dowody kradzieży i zmusić oskarżonych do przyjazdu. Jedynie ustawa karno-skarbowa, głównie uszczuplenia opłat celnych i podatkowych, dopuszcza postępowanie wobec osób będących za granicą. Nie niesie ona jednak zbyt dużego zagrożenia dla oskarżonych. Poza tym ustawa ta była kilkakrotnie amnestionowana, a ostatnia amnestia z grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego wręcz szokowała, jeśli chodzi o darowanie kar, darowywała nawet kary już wyrokowane. Dotyczyło to zarówno grzywien, jak i konfiskaty mienia. A ponieważ mafia ma naprawdę niezłych prawników, więc zaraz wystąpili oni z roszczeniami na rzecz swoich klientów. Adwokat Nikodema S. wręcz domagał się przedstawienia mu zarzutów, chodzi o zawieszoną sprawę paserską, aby mogła objąć go owa amnestia. To absurdalne, ale tak jest, tego rodzaju przestępcom nasz wymiar sprawiedliwości sprzyja. Ponadto nie wszyscy obywatele byli wobec niego równi. Połowa lat osiemdziesiątych to czasy szczególnej represyjności prawa. Tymczasem osoby, które naraziły skarb państwa na miliardowe straty, wypuszczane były na wolność po kilku miesiącach. Natomiast w procesie Michnika, Lisa i Frasyniuka wyroki orzekały kary pozbawienia wolności od dwóch i pół do trzech i pół roku. Ale nie tylko, polityczni nie mogli liczyć na pobłażanie. Płotki także nie. Za sprzedaż dziesięciu butelek piwa z zyskiem dwieście siedemdziesiąt złotych, rok więzienia z zawieszeniem, trzydzieści tysięcy złotych grzywny i podanie ogłoszenia o wyroku w prasie na koszt skazanej. Czy płynie stąd wniosek, że samochodowe, grube ryby korzystały ze specjalnego ochronnego parasola ze strony milicji i aparatu wymiaru sprawiedliwości? Ponieważ była to duża grupa przestępcza, o dobrze zorganizowanej strukturze, musiała posiadać powiązania i układy z milicją. Sam fakt, że wszyscy mafioso mieli paszporty, co w tamtych latach wcale nie było proste, i ciągle wyjeżdżali za granicę, daje do myślenia. W aktach paszportowych niektórych z nich jest wiele zresztą trudnych do wytłumaczenia nadużyć i nieścisłości. Także zbyt dużo akcji operacyjnych kończyło się fiaskiem, aby uznać to można było za nieudolność czy przypadek. Powiązania niewątpliwie istniały, pozostaje tylko pytanie, na jakim szczeblu?
Wiele się o tym mówi do dzisiaj w różnych środowiskach, niejednoznacznie bywa określana rola w całej sprawie generała Andrzejewskiego, ale dowodów nie ma żadnych. Ani w aktach sprawy, ani w materiałach operacyjnych. W trakcie rozmowy, jaką odbyłam z majorem Muchą, szefem byłego Inspektoratu Ochrony Funkcjonariuszy, taka milicja w milicji, Mucha kategorycznie stwierdził, że żadnych powiązań nie było, przynajmniej on o nich nie wie. W trakcie śledztwa udało się jedynie ustalić, że Tadeusz J. był funkcjonariuszem milicji w pierwszej połowie lat siedemdziesiątych, pracował w K M O w Gdańsku i z pewnością posiada kontakty z tamtych lat. Drugi ślad, raczej anegdotyczny, to fakt, że w czasie przeszukania mieszkania jednej z podejrzanych osób wśród podchmielonego towarzystwa rozpoznano Andrzeja Jaroszewicza. Ponoć miał on z Nikosiem hodować do spółki jakieś konie w siedzibie rodowej S. Pod Wejherowem, ale nikt tego nie sprawdzał. Póki płynie szmal. Sprawa gangu Nikodema S. To już historia. Ale historia niezakończona. Powracają pewne wątki, pojawiają się znów te same osoby. I tak, Pepsi został niedawno zatrzymany, co prawda wkrótce wypuszczono go za poręczeniem majątkowym, i niewątpliwie nadal działa w branży. Postać Nikosia przewija się w dochodzeniu słupskim. Czasy dla gangsterów są jednak coraz gorsze. Rośnie konkurencja, gangi depczą sobie po piętach, co rusz kroniki kryminalne donoszą o porachunkach. We wrześniu wyleciał w powietrze wraz z autem kierowca Piotr P. Bo ponoć za dużo wiedział. Całkiem niedawno urządzono polowanie z ostrą amunicją na niejakiego Schwarzeneggera w jego własnym domu. Natomiast odpolityczniona policja gania aferzystów zdezelowanymi polonezami. Pocieszająca jest jedynie współpraca z policją na zachodzie, która już przynosi efekty, jak chociażby zlokalizowanie przy pomocy Szwedów gangu w Szczecinie. Ale póki płynie szmal, samochodowa karuzela kręci się nadal.